Wiesz się, muszę skorzystać.
Jeszcze chwilę, Ralfik.
Ralph! Liczę do 3 i wchodzę. 1, 2, 3. Nie mogę dłużej czekać. Może jednak poczekam.
<laughs> Dobrze, skończę myć zęby.
<laughs> Co mu się stało?
Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz.
Hej, Wissper złotko, umyj także moje zęby, kiedy już skończysz.
Hej, Kev, co robisz w mojej łazience?
<laughs> Mam dziś niezłą zagwozdkę, Wissper złotko.
Co to jest za gwozdka?
Problem i to wielki dla takiego pływaka jak ja. Wpadam na szczyt, spadam w bałwany i nic z tego nie wychodzi.
Słucham?
O, <laughs> lubię surfować, ale nie trafiam na fale. Może ci pokażę.
<laughs> Zamknij oczy i...
Ha! Nie patrzę.